Panowie, którzy towarzyszą mi w tle, mogliby sugerować, że dzisiaj zajmiemy się festiwalem Warszawa w budowie. Ale nie tym razem. Dziś będą nowe spektakle teatralne, będzie nowe kino i będą nowe wystawy. To wszystko w Kwadransie Kultury. Ula Kaczyńska, dzień dobry. Zapraszamy także do Galerii Schody. Tam swoje prace z cyklu O krok wyżej prezentuje Michał Bobrowski.
O krok wyżej, dlaczego taki tytuł? No, dlatego, że każdy namalowany obraz to jakiś tam krok wyżej do tego, żeby być coraz lepszym i robić coraz fajniejsze rzeczy, które nie byłyby obrazami, które będą obrazą dla inteligencji widza, tylko jakąś tam zabawą, miejmy nadzieję, tak dobrą, jak ja miałem tworząc te prace.
Tło nieco się już zmieniło, ale nic dziwnego. W końcu przy takich upałach robota aż się pali w rękach. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze informacje kulturalne i o naszą wizytę na Placu Grzybowskim, ale wrócimy tutaj za tydzień, a okazją będzie festiwal Warszawa Singera. A jutro w Kwadransie Kultury spotka się z wami Justyna Dżbik. Zapraszam w jej imieniu. Do zobaczenia.